Ten Siemens, który miałeś, był mniejszy od Alcatela One Touch Easy, a już zdecydowanie cięższy. Natomiast był bardzo długi taki trend, żeby je minimalizować. I my w tej chwili tutaj przynieśliśmy, ty masz bardzo dużą kolekcję telefonów Nokii, ale z tego, co się dowiedziałem wcześniej, tak poza kamerą, to nie są telefony w zasadzie, których używałeś, nie? Tylko to jest taka twoja kolekcja.
Nie, nie, nie. To ja dostałem dzięki uprzejmości mojej koleżanki Kasi, którą pozdrawiam. Dostałem taką kolekcję po jej mamie, która miała trochę i takich telefonów, bo to są na pewno Kasi telefony, a tu są telefony jej mamy. No generalnie powiem szczerze, że z niektórymi sam się po raz pierwszy zetknąłem, bo było to poza naszym zasięgiem. Taki telefon, no powiedzmy sobie szczerze. To jest coś pięknego. Ja wam tylko pokażę, jak były kiedyś dopracowane telefony. Zobaczcie sobie, o. Z jaką gracją to odskakuje. To nie jest, to od razu widać, że to nie jest jakaś marchewka. No coś fajnego.
Ale ta Nokia tak samo. Ja ją, w ogóle te dwie Nokie to ja pierwszy raz w życiu na oczy widzę i to już są smartfony normalnie z kamerkami, a na przykład ten mój Siemens jeszcze żadnej kamerki nie ma. To jest w ogóle staroć i one pewnie już miały kolorowe wyświetlacze.
Zakładam, że tak. Muszę przyznać, że niestety z każdego telefonu została usunięta bateria, to ze względów bezpieczeństwa, bo ponieważ po tylu latach taka bateria, powiedzmy sobie szczerze, no, spuchnięta, mogłaby wylać, więc i tak no po prostu w każdym z tych telefonów została usunięta.
No. Spuchnięta by była, mogłaby wybuchnąć nawet.